Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć Smerfów las, przed ekran dziś zapraszam was.
Nie wychodzisz. Rozmawialiśmy o tym. Zostajesz tutaj. Sikasz na całe mieszkanie. Dopóki nie ogarniemy tej sytuacji, nie zaczniesz robić tu do kuwety, nie wychodzisz stąd. No poważnie ci mówię, nie patrz tak na mnie. A czemu sika na całe mieszkanie? No nie wiem. Zaczął się na, na początku sikał pod drzwiami Remka i to mnie trochę bawiło i nie chciałam z tym nic zrobić. I jak mu się zesrał, to też mnie trochę bawiło. Ale jak już narobił pod drzwi wejściowe, to było trochę gorzej. Emet, Emet. Może inny żwirek zaczniecie kupować. On ma ten sam żwirek od urodzenia. To jest ten sam jeden żwirek. Kot sam z siebie nie przestaje sikać do kuwety. Wiem, dlatego byliśmy u weterynarza. Emet ma siedem różnych lekarstw, które przyjmuje aktualnie. Ma też dwie takie rany na boku, które mógł mu zrobić Rysiek. I od czasu, kiedy ma te rany, zachowuje się bardzo dziwnie, więc ja mu dwa razy dziennie takim specjalnym szamponem myję te, myję te rany na boku. Pani weterynarz pomogła mi. On ma wygolony boczek. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Tu ma wygolony bok, widzicie? I tu ma te rany. On ma takie pod sierścią, bo ich nie widać. Byłam u weterynarza. Pani sprawdziła te rany. Powiedziała, że jeżeli by się z nich sączyło coś albo by się nie goiły, to musimy przyjść. Ale na razie się goją i nic się z nich nie sączy. Alergia na kurczaka. On je tylko karmę z saszetek. On nie je surowego kurczaka, nie dajemy mu surowego mięsa. Był odrobaczany, dostał tabletki na uspokojenie, dostał tran na, na wzmocnienie skóry i sierści. I jeszcze ma przeciwbólowe jedne tabletki. I jeszcze ma, on ma jeszcze kamienie w pęcherzu, które na razie się nic z nimi tam nie dzieje, ale dostaje takie leki, żeby się nie powiększały kamienie. Więc dużo rzeczy, dużo rzeczy. I on dostaje teraz dużo leków na godzinę przed jedzeniem, musi dostać leki dwa razy dziennie, go myjemy. No jeżeli to te kamienie się okażą problemem, to będzie musiał mieć zabieg, żeby miał je usunięte z pęcherza, ale one mogą się wytworzyć znowu. Te, y, tych kamieni, które on ma, nie da się, nie da się rozbić, bo próbowaliśmy podać mu takie coś, co by rozbiło te kamienie, rozpuściło je, ale się nie da, bo te, to, to co, coś tam, coś tam, one nie są z tego, żeby je rozpuścić. A ja kocham tego kotka najbardziej na świecie. Wszystkie pieniądze świata bym oddała, żeby on był zdrowy.
A może Rysiek podczas gdy są sami terroryzuje Emeta i on się go boi. Boi się sikać tam gdzie on czy jeść razem z nim i tak dalej.
No tak, Emet schudł cały kilogram, bo go Rysiek odganiał od jedzenia. Teraz robimy tak, że najpierw Emet dostaje jedzenie, a Rysiek jest zamykany w jednym pokoju. Jak Emet zje, to dopiero, dopiero Rysiek je. Dzięki temu już przytył dwieście gram. Nie wiem, czemu Rysiek jest taki agresywny, ale się martwię o niego. Jakby coś mu się stało.
Oni powinni być rozdzieleni.
Coś mi się tak wydaje. Jesteś takim super kotkiem. Pytałam weterynarza, dlaczego tak się Rysiek zachowuje, ale żaden nie potrafi mi powiedzieć czemu i co zrobić. Mówią tylko, że trzeba je odizolować. Ale tak Na stałe odizolować. A ja Ramek się nie zgodzi, żeby gdzieś oddać Ryśka. Prędzej by chciał oddać Emeta. Ja nawet zastosowałam te rozwiązania, o których Gimper mówił, że jak się piorą, to żeby wrzucić zabawkę między nich i zacząć się z nimi bawić. Jak ja się próbuję z nimi bawić, to Rysiek się odwraca, w tym czasie kurwa, znaczy Emet się odwraca, a Rysiek go w tym czasie napierdala jeszcze bardziej. Może go boli? No może go boli jak sika przez te, przez te kamienie. Nie wiem, co robić. Byłam smutna, weszłam się pocieszyć i jestem jeszcze bardziej smutna. Zwalony dzień urodzin. Przepraszam, bo wiem, że pewnie większość z was przychodzi tu poprawić sobie humor i porozrywkę, ale nie mogę być dzisiaj zabawna i śmieszna, bo jest mi przykro. Nie będę udawać, że jest inaczej, więc sorki. Chciałam wywieźć gdzieś na tydzień Ryśka, żeby Emet sam pobył. Żebyśmy go wyleczyli, zanim się przeprowadzimy do nowego mieszkania. Ale nie bardzo jest gdzie go wywieźć. Do mamy nie mogę, bo tam jest drugi kot. Hotele dla zwierząt są niedobre dla zwierząt. Tylko w ostateczności, bo łatwo tam się zarazić między zwierzętami, czymś kocim katarem, pchłami, innymi takimi. Navcia ma psa, to nie bardzo do kotów się nadaje. A Menders? Menders chyba też ma psa, nie? Wcześniej jak była behawiorystka, to powiedziała po prostu, że z Ryśkiem trzeba się więcej bawić. Wzięliśmy takie klikery i uczyć go sztuczek, żeby spożytkować jego energię i że przestanie gryźć Emeta. No i kurwa nie zadziałało za bardzo. Co to jest? Regulacja. Mniej barier, więcej możliwości dla Pol- Polski i Polaków.
Tworzymy społeczną inicjatywę deregulacyjną, w której każdy może zgłosić tak naprawdę swoje pomysły na prostsze, lepsze prawo.
Czy on trzyma te ręce w ten trójkącik po to, żeby nas wkurzyć i robi to ironicznie? Czy naprawdę chce wyglądać jak ekspert w swojej dziedzinie i jaki on nie jest ważny? I co tu jest? Zniesienie obowiązku badań okresowych dla osób z trwałą niepełnosprawnością. O kurwa, serio tak jest? LOL. Sprawdzałem, czy koleś, który jest na wózku, to po trzech miesiącach wstał? Koniec z wymaganiem przez urzędy publiczne dostępnych danych od obywateli i przedsiębiorców. Ja bym tu, nie wiem, czy to o to chodzi, ale no nie chciałabym, żeby publicznie mój adres był widoczny, nie? Na działalności gospodarczej na przykład. Uśmiechu pana doktora habilitowanego Przemysława jest coś lekko niepokojącego. Ale proszę mnie nie pozywać, na pewno jest pan świetnym ekspertem do spraw deregulacji. Żartowałam, nic nie mówiłam. Niekaranie podatników i księgowych za niecelowe błędy i pomyłki. Tak, tak, proszę! Fajne, spoko te pomysły, tylko czy to cokolwiek da, nie? Bo ja też sobie mogę powiedzieć, no to i to jakbyśmy zmienili, to byłoby lepiej. Dzień dobry, witam serdecznie.
Witam Katarzyna, jak tam mieszkanie?
Mieszkanie to trochę inny temat. Powiedz o mieszkaniu, please. Zaraz opowiem. Mecik czuje się trochę lepiej. Jutro przychodzi behawiorystka zobaczyć Ryszarda. Behawiorystka była umówiona na wstępnie na piątek, ale wysłałam jej filmik, jak Ryszard traktuje Emeta i powiedziała tak: sprawa jest pilna, będę jutro. <laughs> Więc no, to opowiadam. Emet po lekach jest trochę lepszy. Co mu się działo wcześniej? Sikał w dwóch miejscach w mieszkaniu, załatwiał się też po mieszkaniu, ma dwie rany na boku, takie mocne, i dostał dużo leków. Podajemy codziennie leki, szamponujemy mu boczek dwa razy dziennie, takim odkażającym szamponem, żeby się tu wszystko ładnie goiło. Dostaje leki przeciwbólowe, na uspokojenie, takie na odstresowanie. Dostaje Witaminki, żeby tu się wszystko ładnie goiło. No i wygląda to dobrze. Wygląda to dobrze na razie. Rany się nie jątrzą w żaden sposób, goją się fajnie, więc yy, jest lepiej. Trzymamy go dłużej w izolacji, trzymamy go osobno od Ryśka, no i jest taki fajniejszy trochę. On ma tutaj w moim pokoju ma kuwetę, ma miskę, siedzi sobie tutaj prawie cały czas. Ja tu z nim siedzę większość czasu i rozdzielamy ich po prostu. A teraz kwestia mieszkania. Przyszliśmy dzisiaj, no i usłyszeliśmy od wykonawcy, że to nie jest oficjalny odbiór, że on nie zgłasza gotowości do odbioru. Ale mieliśmy zatrudnionego i to Wam też polecam. Przyda Wam się, to Wam też polecam. Weźcie na takie odbiory, czy od dewelopera, czy od wykonawcy, od kogokolwiek odbieracie mieszkanie. Weźcie sobie takiego ziutka. Nawet Wam mogę powiedzieć, skąd my go braliśmy. Zapomniałam. To Wam może kiedyś powiem. <laughs> W każdym razie bierzemy sobie takiego ziutka, który jest takim specem, takim ekspertem, nie? I on chodzi po mieszkaniu i robi wam protokół. No i on przeszedł przez to mieszkanie i mówi tak, no dużo poprawek jest. I wylistował nam wszystkie poprawki, jakie, te, jakie ten wykonawca musi jeszcze zrobić. Ile tam jest rzeczy jeszcze do zrobienia. No i wstępnie jesteśmy umówieni, że w przyszłym tygodniu będzie ten oficjalny odbiór, jak już to skończą. Ale no, my się spodziewaliśmy, że już większość będzie zrobione i będziemy dzisiaj robić tylko poprawki, nie? A tu się okazało, że zlew jest jeszcze niezamontowany, kontakty nie są porobione, jakieś listwy przypodłogowe nie są przyklejone, nie ma progów między panelami a pokojami. No dużo tam jeszcze jest takich rzeczy. Gdzieś brakuje jakiegoś lustra, gdzieś brakuje jakiejś szafki, frontu. Fronty są nierówno. Rozrysuję wam to w Paincie. Mamy tak, że tu jest blat od kuchni, nie? No i ten blat jest tam podzielony na jakieś szafki. No i teraz tak, jest jedna szuflada, jest druga szuflada i jest trzecia szuflada i to wygląda tak. Rozumiecie, że fronty są nierówno, na przykład. Rozumiecie? Fronty się reguluje, ale <laughs> to nie jest kwestia wyregulowania, bo one kończą się w tym samym miejscu. One mają różne rozmiary. No, więc różne są rzeczy. Różne, różne są rzeczy, które się nie zgadzają, coś jest nie tak, coś miało być inaczej. To, co mi się na pewno podoba, to widok z lustra na schody i na klatkę, to jest do góry. Jak widzicie, podłoga upierdolona, wszystko jeszcze brudne z kurzu, wszystko z tynku, wszystko z farb, ale schody ładne. Światełka też są ładne. One są takie trzy na trzy wzdłuż, no nie na klatce schodowej, tak jakby. I to są właśnie też z komfortu światełka takie wybraliśmy. Bardzo ładne. Schody były robione na wymiar, bo mamy, mamy węższy ten, ten taki otwór jak jest, no to my go zwęziliśmy trochę i te schody są trochę węższe. Ile kosztowały? trzydzieści tysięcy około, ponad jakoś. Normalne schody, jak chcecie kupić takie gotowce, które są już zrobione, to takie gotowce kosztują od ośmiu do piętnastu tysięcy. Takie są ceny. Możecie sobie wygooglować schody, to za tyle znajdziecie. Od ośmiu do piętnastu. Erui, no problem jest taki, że my już wypowiedzieliśmy umowę na to mieszkanie. My musimy zdać to mieszkanie do końca marca. Będziemy najwyżej robić I R L, no. Zawsze. Spod mostu. Bezdomne I R L też fajnie, nie?
Kontencik, uhu. No generalnie ten ziomek, co dzisiaj przyszedł, to powiedział, że tak, że takie mieszkanie od stanu deweloperskiego od zera do tego, co mamy teraz, dzisiaj, to jest trzy miesiące roboty. A my cztery miesiące to mamy opóźnienia. Rozumiecie? Czemu takie opóźnienia? Zależy kiedy i kogo spytasz. Raz usłyszysz, że robotnik spadł i urwał żyrandol, trzeba na niego czekać. Raz usłyszysz, że płytki wymagają jakby gwarancji, bo się połamały. Raz usłyszysz, że elektryk nie ma terminu. Zależy kiedy zapytasz i kogo. Ściany proste, ale źle pomalowane. Trzeba będzie malować jeszcze raz. Jakim cudem ty z takim spokojem o tym mówisz? Bo wiesz co, jakby wkurwało mnie to i budziło to we mnie jakieś emocje cztery miesiące temu. Teraz to jest takie, może będzie za tydzień, może za dwa. Po prostu nie mam na to wpływu, więc oddalam od siebie te myśli, tę energię. Oddaję ją, rozumiesz? Co sądzę na temat zgrzytu z nieuczesaną, a jeśli ta, jeżeli go słuchałam, to co sądzę na wypowiedzi, podkreślę, że jestem taka naturalna i szczera. Bo jestem naturalna i szczera, lol. Każda by chciała tak jak ja. Zazdroszczą mi po prostu, lol.
Ja dlatego się nie maluję, bo Kasia jest moją idolką.
Bo chcesz być taka jak ty, nie? Jak ja.
To jak ty, tak.
No, jak ja chcesz być taka, no, widzicie.
Tak, tak.
Słyszałam podcast z Nieuczesaną. To był ciekawy, ciekawy wywiad, ale co mnie zdziwiło najbardziej, że strasznie dużo pytań było tam o mnie.
Serio?
No, wiesz, może ja to tak odebrałam, bo słyszałam cały czas swój nick, nie?
No, no.
Mi się wydawało, kurwa, znowu o mnie pytają i znowu o mnie temat i znowu jakieś porównanie do mnie, nie? Też to zauważyłem, dużo było tam ciebie. O, czyli mi się nie wydawało, no. Ja wiem, że chłopaki próbowali poddymić, zdaję sobie sprawę z tego. Spoko wywiad, fajnie się słuchało.
She's on fire, she's so hot, I'm no liar, she burned up the spot.
Koniec wiksy. Co uważasz, co Xayoo odwalił? Skomentujesz jakąś sprawę Xayoo? Powiem wam tak.
Hej, widziałaś film Konopa o Xayoo?
Nie, właśnie nic nie widziałam. Ja wczoraj zrobiłam sobie dzień wolny, poszliśmy do kina i byłam off telefon. I zawsze jest tak, że jak mnie nie ma przy telefonie, to się coś wydarza. Coś się wydarza. O czym nie wiem. I stąd zawsze się budzi moje FOMO. Fear of missing out. Że coś mnie ominie, jak na chwilę tego telefonu nie będę mieć. I zawsze jest to samo. Sobie myślę, zrobię sobie wolny wieczór. Na pewno nic się nie wydarzy. No i jak zwykle się wydarza. Classic. Więc nic nie wiem. Jestem absolutnie niezaznajomiona z sytuacją. Jeżeli jest osoba, która totalnie nie wie nic o sytuacji, co się wydarzyło, to od czego powinniśmy zacząć, że tak powiem, research? Od Konopa, dobra. Idziemy na research. Widziałam tylko jakieś tweety Marcina, że poszedł do jakiegoś seksuologa. Nic nie rozumiem z tego na razie. Zobaczymy, co tam się dzieje. Moje FOMO się tego domaga.
Milionowy polski twórca dopuścił się obrzydliwego groomingu na piętnastolatce. Nie chcesz może odsunąć majteczków delikatnie? Taka soczysta pupcia, szkoda, że majteczki ją zasłaniają. Nie.
Mhm. No i skąd wiemy, że to Marcin? Bo się przyznał. Aha, okej.
Strasznie mnie stopy po koncercie bolą, chcesz przyjść pomasować.
Kasia z antystópkową miną X.
Dlaczego ludzie jarają stópki? Dlaczego akurat stópki?
Topy.
Nawet nie do końca w formie wyglądasz świetnie. Nic nam nie powinno przeszkodzić. Ciężko coś. To jak ciężko, to szkoda, nie? Myślałem, że będzie niezła jazda. Może jednak, co?
Tak, konop, konop to creepy lektor, to na pewno.
Wypnij ten tyłeczek jak do psiego stylu, nie szczyp się. Rozstaw te nóżki nieco szerzej. Dawaj szybka robota, nie mamy czasu na myślenie.
Do idiotów, którzy mówią, że ta laska jest winna. Miałam czternaście piętnaście lat, jak dwudziestotrzyletni piłkarz wykorzystywał mnie w podobny sposób i do dziś to na mnie wpływa, a mam ponad trzydzieści lat.
Oni tak piszą tylko po to, znaczy ja wierzę w to, mam bardzo duży, zakładam, może tak, że oni piszą tak w ten sposób tylko po to, żeby obrócić to w żart, ale tak naprawdę wiedzą, co jest pięć i nie są takimi idiotami, więc oni raczej piszą to po prostu pod mema. Jeszcze jakby to był jakiś jeden losowy tekst do dziewczyny, którą nie wie, ile ma lat, to by była w stanie uwierzyć, że to byłoby w jego stylu i że pisze do jakiejś losowej laski na Instagramie, nie zawracając sobie głowy, kto to jest i tak dalej. Ale takie kurwa wielomiesięczne pisanie, takie konsekwentne pisanie, coraz dalej, coraz dalej i coraz dalej. Takie... No właśnie, ja widziałam tylko te jego wpisy na Twitterze, tylko że ja nie wiedziałam, nie znałam kontekstu. I teraz jak znam kontekst, to te tweety... Co to jest? Chcę publicznie podziękować ludziom, którzy stawiają dobrostan przyjaciół ponad własny wizerunek. Izak Diables to pierwsi, którzy do mnie napisali, zadeklarowali się czynnie pomagać mi w terapii. Dziękuję, po prostu dziękuję. Bez was całkiem straciłbym nadzieję. Nie wciągaj mnie w swoje gierki. Nie wciągaj mnie w swoje majtki. Ej, jemu odjebało. Nie wiem, no to jest straszne, co on pisał i zrobił, ale z jakiejś strony się trochę o niego martwię. Nie, że mi go szkoda, nie, nic takiego, tylko martwię się, że mu naprawdę tam jakieś styki poprzepaliło, kurwa. Nie wiem, o co chodzi. No kurwa, no nie ma słów wytłumaczenia dla tego, co zrobił. No chujowo się zachował, chujowo zrobił. Ale to, jak on w ten sposób kurwa pisze, reaguje, to te rzeczy, które robią, po prostu mnie martwią, no. On cały czas wrzuca jakieś tweety. On naprawdę próbuje to obrócić w żart? Jesteś poważny, kurwa? No nie wiem, no nie wiem, co wam wam powiedzieć więcej, no. Sytuacja jest chujowa. No właśnie nie wiem, czy on ma tak na to wyjebane, że próbuje to obrócić w żart, czy naprawdę mu się coś na bani, kurwa, zagotowało. Nie wiem, może on jest na jakichś narkotykach, kurwa. Jestem mega zniesmaczona, jestem bardzo zniesmaczona. Ale ja nie mówię, że po narkotykach, że, że to, co pisał do tej dziewczyny, to, że po narkotykach, tylko że teraz, jak ta sytuacja wyszła, to że, nie wiem, wziął jakieś dragi i dlatego pisze takie głupoty o tym na Twitterze, że wiesz, ja o tym mówię, nie, nie o tym pisaniu z tą dziewczyną, no.
Przecież on zawsze był po***ny. Czy to nie on obserwował śpiącą dziewczynę bez jej wiedzy?
To była taka dziwna, to była dziwna sytuacja, zgadzam się, ale ja mam fobię, jak ludzie, żeby ludzie nie patrzyli na mnie, jak śpię, no ale nie.
Anonim przez sama w wieku trzynaście lat byłam manipulowana przez starszego parę lat chłopaka do takich rzeczy i mimo upływu już dziesięć lat dalej to na bani siedzi.
No ja mam szczęście, że nie, na wsi nie było dostępu do internetu, nie? Ja jak miałam godzinę grania na komputerze w domu, to grałam sobie w połączenie trzech owoców, Na wyspie gier.
On to na majtkomacie nie mówi wiele o tej dziewczynie?
Styl, ona ma piętnaście lat, to jest w gestii dorosłego człowieka, żeby sprawdzić.
Prawdziwa legenda by ją zawróciła ze złej ścieżki.
Prawdziwa legenda, widząc pierwsze zdjęcie i młody wiek kobiety, albo to, jak młodo wygląda i dowiedziawszy się, ile ma lat, powiedziałby: wróć za pięć lat, maleńka, i poszedł se w pizdu.
Wina leży po obu stronach, po dziewczyny ze się zgadzała na to przez pewien czas i nie umiała odmówić od razu i ze nie zgłosiła tego rodzicom, a po stronie Xayoo wina jest taka, ze pisze do nieletniej, nie pyta się o wiek.
Trochę tak i trochę nie, bo zapominasz o jednym aspekcie. O aspekcie autorytetu. On jako influencer, jako twórca, jako osoba popularna ma nad nią taką przewagę nie tylko wieku, ale i autorytetu, że jest popularny. I ona jako młoda dziewczyna widzi w nim: wow, on popatrzył akurat na mnie. I to jest bardzo silne narzędzie manipulacyjne. No i co z tego? To z tego, że ma przewagę nad nią dużą. Myślał siusiakiem i wykorzystywał swoją pozycję do tego.
Martwienie się o zboka i brak mocnych słów, bo jest lubiany na Twitch i każdy, kto obraca to w żart, powinien być zamknięty razem z nim w choroszczy.
Ja nie obracam tej sytuacji w żart, w żadnym stopniu. Ja jedynie tłumaczyłam jednej z widzek zachowanie czatu, dlaczego piszą, że rel, legenda, sigma i tak dalej, że to oni robią sobie żarty, oni nakręcają sobie tą sytuację jako żart. Ale ja nie traktuję tego jako żart. Dla mnie to jest obrzydliwe zachowanie i no, ciężko mi to nawet przeprocesować w głowie, co nie zmienia faktu, że wiadomości i tweety, które wrzuca aktualnie, są bardzo niepokojące. I niezależnie od tego, co zrobił, no nie wiem, no nie chciałabym, żeby coś się stało. Coś się stało. Dlatego ja uważam, że rodzice powinni kontrolować dzieci, co robią. No to w sumie wracamy do tematu kontroli dzieci w internecie, w jaki sposób weryfikować wiek, tego, co w sumie rozmawialiśmy wcześniej.
Współczuję, jak ktoś uważa piętnaście lat za dziecko i absolutny plankton, który nie umie myśleć i powiedzieć nie.
Tak, ja uważam, że mając piętnaście lat jesteś jeszcze debilem, masz gówno w głowie i masz zupełnie jeszcze nieukształtowany system wartości i moralności. Za trudno kogoś zablokować, ale ty nie chcesz blokować swojego idola, bożyszcza, osoby popularnej. Jako mały szczyl i gnój zrobisz wszystko, żeby zwrócić na siebie jego uwagę, no. Ludzie, którzy mówią, że piętnaście lat to nie jest dziecko, sami mają piętnaście lat i uważają się za dorosłych. sto procent. To jest akurat dwieście procent.
W wieku piętnastu lat miało jakikolwiek kontakt ze swoim idolem, to uległoby presji i wysyłało podobne rzeczy, jakby tak nimi manipulował. Dlaczego ludzie ją obwiniają, już zapomnieli, jak to wyglądało, jak oni byli w tym wieku.
Albo są sami w tym wieku i jeszcze nie uważają, żeby to było jakieś dziwne. Jakby ja, do mnie w wieku piętnastu lat, nie wiem, napisało Tokio Hotel, że zapraszają mnie na koncert, to byście mnie już dawno w Niemczech szukali.
Niech się coś stanie właśnie. Jednego psychola mniej na ulicy.
Nie, aha, z tym się nie zgodzę. Każdy człowiek ma prawo do resocjalizacji, do zmiany. Nikomu nigdy nie życzymy śmierci.
Pełno małolat z większymi
Mimo na zwłaszcza jeżeli to jest jakaś
k***a.
Dalej niż połowa czatu.
Persona lub idol, case jak z Leksiem, prawnie legalne, ale moralnie mocno wątpliwe.
Moralnie w chuj wątpliwe. Jestem zdegustowana. No kurwa, on nie jest debilem. To czemu jak debil się zachował? No to jest abstrakcyjny koncept, no. To, co się wydarzyło. Gadał sobie czasami jakieś pierdoły, ale kurwa, może to były znaki, to były może sygnały? No wydaje mi się, że nikt nie sądził, że te pierdoły okażą się prawdą. Wydaje mi się, że z tego, co wcześniej mówił albo robił, można było dojść do wniosku, że chłop ma specyficzne poczucie humoru, no. Chyba nikt kurwa by nie zakładał czegoś takiego. Nazywanie tego specyficznym poczuciem humoru to próba wybielenia. Ja nie mówię o tym, co było na filmie Konopa, tylko próbuję sobie przypominać jakieś jego wcześniejsze teksty, czy żarciki, czy jakieś takie rzeczy, które gdzieś mu się kiedyś zdarzało powiedzieć, a nie, nie mówię o tym teraz. Chodzi mi, wiesz, że nie wiem, gdzieś szliśmy i on powiedział tekst, no ja lubię młodsze. No i w domyśle zakładasz na przykład, że młodsze od siebie, nie znaczy młodsze, że młodsze. No rozumiesz.
Problem właśnie, że każdy przymykał oko na jego zachowania, bo humor. Dużo było flag, ale zawsze że to taki humor.
No właśnie, no właśnie o tym mówię. O tym mówię, że, że gdzieś były jakieś red flagi, jakieś coś, ale no znam wielu ludzi, którzy mają bardzo specyficzne poczucie humoru. Dużo jesteśmy w stanie wybaczać ludziom, których lubimy. Efekt aureoli, nie? Tak to się chyba nazywa. Że osobom ładnym, popularnym, charyzmatycznym będziesz z założenia od razu przypisywać pozytywne cechy. Same P D F-y w tym polskim internecie. Ja nie wiem, może dlatego, że jestem kobietą, ale jak sobie wyobrażam, nie wiem, faceta poniżej dwudziestki, to od razu mi się wydaje, że to jest pierdolone dziecko, które może iść co najwyżej na pracę dorywczą roznoszenia gazet po domach.
Skoro wiedział, to czemu tego nie zakończył i czemu nie poszedł z tym do specjalisty wcześniej, skoro widział, że to coś niepokojacego i go to krecio.
Wydaje mi się, że człowiek, nie wiem, zamierzający okraść bank, wie, że to źle, że zamierza okradać bank, ale nie pójdzie do psychoterapeuty powiedzieć, miałem taką myśl, chciałem okraść bank.
Sto lat, niech żyje, żyje. Sto
On jest bystry, pewnie zdaje sobie z tego sprawę. On może być inteligentny inaczej, że widzi więcej w ludziach dookoła siebie, ale widzi mało w sobie. Teraz to go bronisz. Co? Gdzie? Nie wiem, no kurwa, ciężkie to jest, no. Wydaje ci się, że znasz człowieka, że kurwa, nie, nie wiem. Chuj, może skończmy ten temat, bo nic dobrego, do, do żadnych nowych wniosków nie dojdziemy.